Siemanko, jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na moim kanale i znowu po raz kolejny przechodzimy do kariery AC Milanem z serii Powrotu na Tron. I my dostajemy jakieś nowości w karierze. Co? Nowości w karierze? Przecież... Aha. Dobra, nieważne, nieważne. Myślałem, że coś się zepsuło z tą karierą i nasz postęp się nie zapisał, ale na szczęście mamy zapisany ten postęp. Jest to już bodajże 9. odcinek z tej serii, więc naprawdę idzie nam całkiem nieźle. Nie tylko jeżeli chodzi o YouTube'a, ale także o występy naszego klubu, ponieważ aktualnie jesteśmy na pierwszym miejscu w tabeli przed wielkim Juventusem, który traci do nas 2 punkty, ale to wszystko może się zmienić po meczu z Torino, ponieważ to będzie dosyć ciężkie spotkanie. I tutaj, <laughs> jako że to będzie dosyć ciężkie spotkanie, to dam troszkę bardziej rezerwowy zespół. Zrobimy sobie cyk coś takiego, tutaj to Zar i wejdzie Bonaventura. Jeżeli chodzi o nasz atak, to Krzysiu Piątek zostaje, tutaj niech zagra Rafael Leao, tego podwieszonego, a tutaj niech zagra Donyell Malen, a tutaj może niech wejdzie Depay. Niech wejdzie Depay, a czemu by nie, ponieważ ten zawodnik naprawdę ostatnio pokazał nam, że jest w świetnej dyspozycji, także Lucas Paqueta na razie sobie odpocznie, chociaż z drugiej strony to był zawodnik, który niemalże w każdym meczu występował. Chciałem, żeby był jeden zawodnik, który będzie występował w każdym meczu w sezonie. Wygrywamy na szczęście, kontuzja nie po naszej stronie. Militao i Krzysiu Piątek strzelają po brameczce. Wystawiłem tutaj bardziej rezerwowy zespół, ponieważ wiem, że Torino nie jest jakimś najcięższym rywalem, a teraz my gramy rewanż ze Spursami. Więc no naprawdę będzie dosyć ciężko. Zobaczmy, jeżeli chodzi o treningi, czy ktoś tam się rozwinie. Niestety nie. João Felix blisko wbicia oceny 87, ale to jeszcze nie będzie miało miejsce jak na razie. Będziemy musieli troszkę poczekać, żeby on wbił wyższą ocenę ogólną. No właśnie, przed nami rewanż ze Spursami. Mamy dwubramkową zaliczkę po meczu u siebie. Gramy na wyjeździe i tutaj będę chciał przejść takim naszym najlepszym zespołem do rozegrania tego spotkania. Caldara nie zagra w tym meczu. Ile ty masz, chłopie, wytrzymałości? A, 65. Myślałem, że masz więcej wytrzymałości. Dobra, dobra, dobra. Już nie było tematu, nie było tematu. Tutaj zagra Kessie. Cyk, zrobimy coś takiego. Tutaj niech zagra Felix i tutaj niech zagra Paqueta. I taki, to jest, myślę, że w miarę optymalny zespół, który będzie mógł powalczyć ze Spursami o zwycięstwo. Tak naprawdę będziemy mogli przegrać w tym meczu, ale nie będziemy mogli przegrać różnicą większą niż 2 bramki, no bo wtedy automatycznie odpadamy z tego turnieju, a my wygrywamy, na szczęście wygrywamy. I Ramos, ciekawe, czy to jest Sergio Ramos? No dosyć ciekawe to by było, jeżeli taki ruch transferowy miałby miejsce ze strony Tottenhamu, żeby sprowadzić Sergio Ramosa. No całkiem, całkiem ciekawie.
A nas czeka teraz dosyć ciężki wyjazd, najprawdopodobniej wyjazd do Rzymu, bo gramy z Lazio, z Romą. Gramy u siebie, ale nie będziemy mogli zagrać naszym podstawowym składem, ponieważ tutaj sporo zawodników jest zmęczonych. I myślę, że standardowe ruchy tutaj będą poczynione, czyli ci, którzy są bardziej zmęczeni, usiądą na ławce rezerwowych. Donyell Malen zagra najprawdopodobniej swój pierwszy mecz w tym sezonie jako napastnik, bo zazwyczaj gra jako ten podwieszony, ewentualnie jako lewoskrzydłowy, więc no dosyć ciekawie. Zobaczymy, czy da radę, czy udźwignie tą presję, która ciąży na jego barkach po tym, jak musi zastąpić Krzysztofa Piątka. No i Krzysiu Piątek wszedł, strzela Kessie, strzela Depay, więc myślę, że całkiem spoko. Donyell Malen nie dał rady tym razem udźwignąć presji i nie strzelił bramki, ale trudno, najważniejsze jest to, że wygrywamy i zobaczymy, jak Juventus sobie poradzi. Mam nadzieję, że zgubią punkty, bo jeżeli zgubią te punkty, to będzie naprawdę bardzo, bardzo dobrze, ponieważ będziemy mieli jeszcze większą zaliczkę punktową niż to było przed tym meczem. Fajnie się rozwijają ci nasi juniorzy, na razie ten Santoro to jest naprawdę ewenement, rozwinął się już o ile? O 10 punktów oceny ogólnej, o 8 Giuseppe Mariano się rozwinął. Marino, nie Mariano, Marino. Chociaż bardziej by pasowało Mariano. <laughs> Nie wiem czemu jakoś tak. Ponieważ może jest to Włoch i tak mi się kojarzy, że Mariano, Italiano, no to oczywiście wiecie, Włoch. I tak jest, Piemonte Calcio gubią punkty, a więc mamy aż 5-punktową przewagę nad nimi. I troszkę oddechu łapiemy, ponieważ no ostatnio nie ma co ukrywać, naprawdę było tak na ścisk, jeżeli chodzi o górę tabeli. O, i kto? João Felix najprawdopodobniej na kadrze, tak jest, na kadrze. Kogo będziemy mogli sobie wrzucić w jego miejsce? Myślę, że Greco, kurde, czy Chiesa? Myślę, że Chiesa jeszcze troszkę podciągniemy go w ocenie, w rozwoju. Jeżeli wbije 83 w niedługim czasie, to będzie naprawdę spoko. Myślałem, że to będzie ważniejszy element naszego zespołu, ale jak widać, no na razie pełni rolę takiego rezerwowego, pełni rolę uzupełnienia takiego składu. Junior chce odejść. Mattia Santoro, czyli to jest ten nasz zawodnik, ten ewenement taki, który jest naprawdę bardzo, bardzo... O, Militao z kontuzją. Niedobrze. Mattia Santoro, tak jest, więc nie możemy sobie pozwolić na to, żeby odszedł z naszego zespołu, więc go sobie przeniesiemy do drużyny seniorskiej. A jeżeli chodzi o resztę, Giuseppe Santoro, my go sobie zostawimy, bo tak jak mówię, chciałem sobie zostawić tych dwóch braci, zobaczymy, jak ich kariera się potoczy. I to są dwaj bracia bliźniacy najprawdopodobniej, aczkolwiek nie wyglądają jak bliźniacy, ale mają tyle samo lat, więc uznajmy, że są bliźniakami. Simona Gallo, jeżeli chodzi o resztę, no to nie prezentuje się to jakoś najlepiej. Marino. Marino to jest zawodnik naprawdę bardzo ciekawy, ma dosyć wysoki potencjał, tak się zastanawiam, czy go nie przenieść by do podstawowego zespołu. Jeżeli chodzi o tych zawodników, to ja bym ich szczerze niedługo usunął z tej szkółki juniorów, ponieważ nie są aż tak bardzo perspektywiczni, jak mogłoby się wydawać.
Więc Militao go sobie stąd usuwamy, wchodzi Romagnoli. Nie, Caldara zagra Romagnoli z lewej strony, Caldara z prawej. Jeżeli chodzi o rolę, kapitanem musi być tutaj Romagnoli. Kontynuuj edytowanie, jeszcze nie skończyłem edytowania tego zespołu. Na lewej obronie będzie grał Rod Hernandez. Jeżeli chodzi o środek, no to Van de Beek oraz Kessie. Tak to może wyglądać i fajnie, że João Felix wbija wyższą cenę ogólną, więc to jest dobra informacja. Wiecie co, tak się zastanawiam, czy nie spróbować by wariantu, w którym to João Felix pełniłby rolę napastnika, a Memphis Depay oraz Suso pełniliby rolę tych podwieszonych. Więc to wygląda całkiem dobrze. Zobaczmy sobie tylko, na ile zostaje wykluczony Eder Militao, bo to też jest dosyć ważne. Kontuzja zawodnika 3 tygodnie, 3 tygodnie nasz Eder Militao nie będzie mógł grać. To jest słaba informacja, ponieważ my go kupiliśmy, ponieważ może grać dwie pozycje, co jest bardzo przydatne. No i przez to Duarte oraz Andrea Conti będą mieli większą szansę na pokazanie się. No cóż, zobaczymy. Aj, mecz z Manchesterem City. Wiecie co, na mecz z Manchesterem City ja nie liczę, że uda nam się wygrać. Więc przejdźmy sobie takim zespołem do meczu z Lazio, bo naprawdę mecz z Manchesterem City to będzie taka ciężka przeprawa. Wątpię, żeby nam się udało wygrać. Już tak naprawdę o, Memphis Depay. Memphis Depay się wykruszył. Doznaje urazu. Przed tak ważnym meczem z Manchesterem City. Kontuzja zawodnika 4 miesiące. Memphis Depay, ty masz chyba naprawdę jakąś tą cechę, że często dostajesz kontuzji, ale przynajmniej inni zawodnicy będą mieli szansę się pokazać. Plizzari i Santoro wbijają wyższą ocenę ogólną, więc naprawdę bardzo dobrze. I tak się zastanawiam, czy nie dać by szansy dla tego Santoro, dla 16-latka, dla którego debiut byłby naprawdę marzeniem. Aczkolwiek chyba nie, to nie jest jeszcze ten czas, w którym to mógłby on zadebiutować. Gramy teraz z Manchesterem City. No i będzie trzeba tutaj poczynić roszady. Donnarumma oczywiście zostaje, jeżeli chodzi o prawą obronę, to Calabria zostaje, środek, no to Rodriguez, Romagnoli zostaje. Ajajajaj, teraz przydałby się ten Eder Militao. Memphis Depay, no niestety nasza kluczowa postać zespołu teraz będzie musiała odpocząć. Wiecie co, niech wejdzie sobie ten oto pan. Jeżeli chodzi o resztę, no to Malen, kurczę, w tym meczu raczej nie wystąpi, tak się zastanawiam. Dobra, to są jedyne zmiany. Mam nadzieję, że więcej kontuzji już nie będzie, bo naprawdę ostatnio w tym Milanie to ojojojoj, to zdrówko jakoś nie dopisuje. Weźmy sobie udział w konferencji przedmeczowej. Może akurat coś się uda ugrać w tym meczu, aczkolwiek naprawdę wątpię, ponieważ to nie jest jeszcze ten czas, kiedy możemy konkurować z tak wielkim zespołem, jakim jest Manchester City. No i losowanie w tym sezonie Ligi Mistrzów nie jest dla nas łaskawe, ponieważ mecz ze Spursami, których udało nam się przejechać w dwumeczu 4-0. No i teraz kolejny klub z Anglii, czyli Manchester City. Manchester City Który no 3 zwycięstwa z rzędu i z nami najprawdopodobniej dołożył kolejne zwycięstwo, ale powalczyliśmy, słuchajcie, powalczyliśmy. Strzeliśmy 2 bramki na wyjeździe i to jest akurat spoko, ponieważ mamy 2 bramki na wyjeździe i tak naprawdę jeżeli wygrywamy 1-0 u siebie, to przejdziemy do kolejnego etapu, do kolejnego etapu Ligi Mistrzów. Plizzari chce zarabiać więcej, niebawem wrócimy do tematu, bo tym na razie się nie chcę zajmować. Okej, jestem z ciebie dumny, fajnie Suso, że jesteś zadowolony. Krzysiu Piątek walczy o koronę Króla Strzelców, aczkolwiek będzie mu dosyć ciężko. Kurczę, teraz taki natłok meczy i no naprawdę ciężko, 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 ciężko będzie w tym meczu z Genoą i w meczu z Manchesterem City, więc tutaj będziemy musieli troszkę tutaj zrobić roszady, jeżeli chodzi o to. Kurczę, naprawdę teraz ten Eder Militao tak by się przydał, ale niestety siła wyższa, że nie może zagrać. Santoro na razie nie jest ten czas, że możesz zagrać. Tutaj niech zagra Leao. I tak się zastanawiam, Suso, odpoczniesz w tym meczu. I Bonaventura chciałby chyba zagrać, więc go damy sobie cyk. I Bonaventura niech zagra tutaj jako lewoskrzydłowy, przesuniemy go sobie tylko na ten mecz. Tak jest, więc zobaczymy, jak to się będzie prezentowało w tym meczu z Genoą. Troszkę takim rezerwowym zespołem przechodzimy do tego spotkania, ale mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Mecz na wyjeździe może to być dosyć ciężkie spotkanie. Zobaczmy, jakim rezultatem się zakończy. Wygrywamy, ale Van de Beek z czerwoną kartką. Niedobrze, niedobrze, ponieważ na kolejne spotkanie w lidze zostanie on wykluczony. Bonaventura zadowolony, że mógł zagrać, ale co najważniejsze, gramy teraz z Manchesterem City u siebie i zobaczymy, czy uda nam się wygrać, czy nie. I kurczę, naprawdę ten Eder Militao i Memphis Depay akurat w tym momencie sezonu musieli się wykruszyć. To jest akurat słabe, ponieważ liczyłem na nich w tych najważniejszych momentach, ale jak na razie, no wiadomo. No z drugiej strony siła wyższa, nie możemy też od nich wymagać, że będą dostępni na każdy moment sezonu, bo to może się zdarzyć, że ktoś dostanie kontuzji. Ale mecz z Manchesterem City to może być tak ważne spotkanie, kurczę. Brakuje nam sił, brakuje nam zdecydowanie sił. Bonaventura zagrałeś, tutaj zagra jako środkowy napastnik. Nie, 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 kurczę, chcę jako żebyś był środkowym napastnikiem. Dobra, niech zagra tutaj João Felix. Na ataku Krzysiu Piątek, tutaj zagra Suso. A jeżeli chodzi o obronę, no to tutaj, no właśnie, jeżeli chodzi o tą obronę.
Romagnoli jest tak mocno zmęczony i on nie wystąpi w tym meczu. I naprawdę nasz El Capitano by się przydał. Eder Militao. Eder Militao może zagrać, ale on nie jest w pełni sił po urazie. No cóż, takim zespołem przejdziemy do tego spotkania. Będzie to naprawdę dosyć ciężki, ciężki orzech do zgryzienia, żeby wygrać w tym spotkaniu. Wiecie co, wezmę udział w konferencji przedmeczowej, ponieważ ostatnio to pomogło i przegraliśmy tylko 2-3 na Etihad. Zobaczymy, jak będzie teraz. Cyk, zrobimy sobie coś takiego. Trzeba ich zmotywować troszeczkę. Nie biorę udziału w każdej konferencji, bo uważam, że to czasami jest bez sensu, że raz w karierze jest to co 3 spotkania, a raz co każde spotkanie, także też nie zawsze się chce brać udział w tej konferencji. Niby to jest parę kliknięć, ale no mimo wszystko się nie chce, bo wiadomo, człowiek leniwy jest. 1-1. Odpadamy, odpadamy. Niestety, nawet goniliśmy wynik. Aj, postawiliśmy się dla tego wielkiego Manchesteru City. Odpadamy z Ligi Mistrzów. I teraz zostaje nam walka tylko o kolejne Scudetto, ale tym samym myślę, że jeżeli uda nam się wygrać Scudetto, to wtedy będziemy mogli myśleć o wzmocnieniach, które będą miały miejsce w następnym sezonie, ponieważ dostaniemy zastrzyk gotówki. Jeżeli chodzi o nasz skład, to tutaj niech zagra Romagnoli. Na razie niech tak to wygląda. Van de Beek, ty w tym meczu nie będziesz mógł zagrać. Jeżeli chodzi o atak, to tak to może wyglądać. Myślę, że to wszystko z Roszad. Czy Eder Militao? Eder Militao może wskoczyć do zespołu, więc na razie za Bonaventurę i za Rodrigueza na środku obrony, więc dobra. Komputer sobie sam usunie tego Van de Beeka. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało w następnym spotkaniu. Mam nadzieję, że naprawdę uda się wygrać. Chociaż z drugiej strony troszkę jestem rozczarowany tym wynikiem z Manchesterem City i z jednej strony no wiedziałem, że to zwycięstwo w tym meczu będzie niemożliwe. No i Calabria doznaje urazu. Ajajajajaj. Ajajajajaj. Dobrze, że Eder Militao wrócił ze szpitala i może już grać. Zobaczmy sobie czat drużyny. Chciałem tylko podziękować za to, że mogę tyle grać. Naprawdę mnie to cieszy. Dobrze się spisałeś, nie ma co ukrywać. Kontuzja zawodnika 6 tygodni, tak naprawdę no szpital, szpital totalny. Tak jak mówię, dobrze, że ten Eder Militao wrócił ze szpitala i może grać, że wyleczył ten uraz, ponieważ on może grać na prawej obronie i na środku obrony. Po to go sprowadziliśmy, aby grał te parę pozycji. Ale no jednak przydałoby się, żeby oni aż tak często nie doznawali tych urazów, nie doznawali tych kontuzji. Zawodnik zawieszony. Ale tak naprawdę to jest koniec sezonu dla Memphisa Depaya. Dopiero sobie teraz zdałem z tego sprawę. Ajajaj. Szkoda, że Memphis Depay nie będzie mógł nam pomóc w tych decydujących momentach sezonu. Więc tutaj wskoczy sobie Conti na ten mecz. Chyba że tak, tutaj będzie musiał wskoczyć Conti. Jeżeli chodzi o atak, to tutaj zagra Lelalo. Cyk. I za Suso niech wejdzie Chiesa.
Czy kogoś możemy tutaj wprowadzić? Wiecie co, niech Bonaventura wejdzie na ławkę, może jeszcze, chociaż nie, nie, nie. Kurczę, bo ci zawodnicy mogą nam się przydać tak naprawdę z ławki rezerwowych, więc Bonaventura jako taki typowy rotacyjny na razie siedzi na głębokich rezerwach w tym meczu. Mecz z Sampdorią u siebie. Zobaczmy, jakim rezultatem się zakończy. Troszkę eksperymentowaliśmy ze składem, ale na szczęście udaje się wygrać 4-0. Andrea Conti dostaje czerwoną kartkę, ale to nas o tyle nie martwi, że na mecz z Parmą będzie mógł wrócić czy Eder Militao, a właściwie chciałem powiedzieć czy Eder Militao, czy Calabria, ale Calabria raczej nie wróci na to spotkanie, ponieważ jest wykluczony z gry przez kontuzję. No dobra, jeżeli chodzi o skład, taki skład, to będzie to wyglądało w następujący sposób. Tak jest, Romagnoli może wrócić, więc tutaj wejdzie Romagnoli i Caldara. Jeżeli chodzi o środek, no to oczywiście Van de Beek, tutaj Felix i tutaj Krzysiu Piątek. Na razie Chiesa niech zagra tego podwieszonego i oczywiście rolę. Jeżeli chodzi o El Capitano, to zagra Romagnoli, kontynuuj edytowanie. Jeżeli chodzi o ustawienie, to oczywiście Romagnoli z lewej strony, a z prawej Caldara. Jeżeli chodzi o resztę, to niech tak to wygląda. Znowuż ten Memphis Depay, naprawdę szkoda, że się wykruszył. Żałuję, że... To znaczy nie mam czego żałować, bo to nie moja wina, że on się wykruszył. Ale no, przydałby się na ten decydujący moment sezonu. Wygrywamy 3-0. Szkoda, że Krzysiu Piątek troszkę się zablokował i nie strzela bramek, ponieważ jeżeli by strzelał, to powalczyłby o koronę króla strzelców i zobaczcie, 25 goli raczej nie dogoni już Icardiego czy Ronaldo, więc będzie walczył tylko o trzecie miejsce, jeżeli chodzi o najlepszych strzelców, a zdecydowanie liczył na więcej, ponieważ gdyby to był koronę króla strzelców, to jego wartość poszybowałaby do góry. Tym samym myślę, że byśmy go sprzedali i kupilibyśmy jakiegoś zawodnika bardziej perspektywicznego. Dziękuję, że pan mnie postawił, coś popełnił. Czemu ty jesteś taki niezadowolony? Panie Suso. Pan występuje naprawdę w sporej ilości meczy. Aha, dobra, ten Plizzari się domaga podwyżki, więc ja mu tą podwyżkę chyba zaoferuję. Dostaliśmy nagrodę dla menedżera miesiąca, więc bardzo fajnie. Sfrustrowany. Wybacz, zapomniałem, sorry, tak bywa. Dobra, więc przechodzimy sobie do zespołu i centrali składu i będziemy musieli przedłużyć kontrakt z Pizzarim. Na ile tym, jeżeli chodzi o finanse, oj, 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 więc tutaj dobrze, że nam się przypomniał, bo byśmy go stracili. Zarabia 3000, oj, aż takiej podwyżki to ty nie dostaniesz, będziesz mógł zarabiać 9000, co ty na to 12,5, ok. Gigio Donnarumma zarabia 34. Czemu to aż tak daje aż takie podwyżki? Oj, Serio? Dostałeś naprawdę sporo podwyżkę, więc teraz będziemy musieli zaoferować mu 50 tysięcy. I robi się groźnie, ponieważ ten zawodnik, czyli Gigio Donnarumma, jest naprawdę bardzo ważnym ogniwem naszego zespołu. Wygrywamy, Krzysiu Piątek strzela 3 gole. Został mu bardzo krótki kontrakt. Dobrze, że ten Plizzari nam się przypomniał, bo gdyby nie on, to naprawdę byłoby dosyć, dosyć ciężko. Ponieważ moglibyśmy stracić Gigio Donnarummę, a na to nie możemy sobie pozwolić, ponieważ to jest zawodnik ważny dla naszego zespołu. Bardzo ważny bym powiedział nawet. Nawet bym powiedział, że kluczowy. Dobra, jeżeli chodzi o napastników, to oczywiście João Felix może się rozwijać i my sobie go tutaj damy, aby nadal szlifował swoje umiejętności, żeby nadal się rozwijał. Ponieważ w naszym klubie rozwinął się bodajże aż o 4 punkty oceny ogólnej, zresztą nie ma się co dziwić, bardzo dobre występy sprawiły, że no o 4 punkty oceny ogólnej się rozwinął. I kurczę, przejdę sobie klubu Rozwój młodzieży. Rozwój młodzieży, czyli będziemy musieli dać najprawdopodobniej zagrać dla paru juniorów, ale zresztą ja nie chcę im dawać grać, bo na razie nie mamy aż takiego juniora, który mógłby występować w meczu. Dobra, jeżeli chodzi o centralę składu, czy będziemy mogli negocjować z Gigio Donnarummą? Nie mogę na razie negocjować. Kurczę, 2 miesiące mu zostały i tak się zastanawiam, ile mu dać tej podwyżki, ile mu dać tej podwyżki, żeby nie był obrażony. Przydałoby się, żebyśmy już mogli... już będziemy mogli chyba negocjować, ponieważ on chce podwyżkę, on chce podwyżkę. Zajmę się tym, zajmę się tym. No i zobaczmy teraz przedłużenie umowy z Gigio Donnarummą, co jest bardzo ważne, ponieważ nie chcemy go utracić. Czy możemy? No nie możemy, kurczę, nie możemy. Ile będziemy musieli jeszcze czekać, ponieważ on zaraz będzie bardziej, bardziej niezadowolony z tego, że nie dostał wyższej propozycji kontraktu. Troszkę szkoda, że uznali tą naszą ofertę wyjściową za zbyt niską, więc 50 tysięcy myślę, że będziemy musieli mu zaoferować, żeby po prostu spojrzał na tą ofertę. A jeżeli chodzi o nasz skład, to przyjdziemy tutaj naszym najlepszym zespołem. Tutaj niech zagra Suso, ponieważ on troszkę jest niezadowolony. No właśnie, musimy tutaj dbać o morale naszego zespołu. Niezadowolony jest również Caldara i niezadowolony jest Romagnoli. To jest dziwne, że oni są niezadowoleni. To jest nawet bardzo dziwne, ponieważ ci zawodnicy naprawdę występują prawie że w każdym meczu. No i nie rozumiem troszkę ich rozgoryczenia, ale no dobra, przechodzimy do meczu z Bolonią. Zobaczmy, jak to się będzie prezentowało. Nie najlepsza forma ostatnich 3 meczy. Na szczęście Krzysiu Piątek strzela brameczkę kolejną już w tym sezonie, już nie liczę, którą 20, którą? Dziewiątą? 29, tak jest, a więc nadal ma szansę na koronę Króla Strzelców. To jest bardzo fajne, ponieważ gdyby on zdobył tą koronę Króla Strzelców, to byśmy mogli się pochwalić najlepszym strzelcem ligi, więc naprawdę byłoby to bardzo spoko osiągnięcie, nie dość, że dla niego, to i dla nas.
Dobra, czy będziemy mogli wreszcie wynegocjować ten kontrakt z Donnarummą? Proszę, proszę, ponieważ naprawdę, no nie możemy, no czemu nie możemy? No kiedy będziemy mogli? 2 miesiące kontraktu mu zostały. Jeżeli nie przedłużymy z nim umowy w tym sezonie, to utracimy naprawdę zawodnika, który jest dla nas ważnym, niemalże kluczowym zawodnikiem. A jeżeli chodzi o mecz z Piemonte Calcio, mamy nad nimi 7 punktów przewagi. No i zagramy naszym najlepszym zespołem, takim jak to widzicie. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać w meczu z Piemonte Calcio. Zwycięstwo, remis, zwycięstwo w ostatnich 3 meczach. Przegrywamy w pośrednim pojedynku. Lucas Paqueta dostaje czerwoną kartkę, ale to nas o tyle nie boli, że mamy przewagę nad nimi, jeżeli chodzi o tabelę. A teraz gramy z nimi w Copa Nacional, czyli w pucharze. I tutaj przydałoby się akurat wygrać, bo jeżeli wygramy, to będziemy mieli zastrzyk gotówki. I tym samym naprawdę by się przydało, no po prostu by się przydało wygrać te spotkanie. Przegraliśmy z nimi w lidze, mam nadzieję, że wygramy w pucharze. To pokazuje, że w tych bezpośrednich starciach nie jesteśmy jeszcze na tyle silni, aby... O, możemy, dobra. Aby... Dobra, aż 84, zobaczcie, jaką chciał podwyżkę. Dobra, ja to akceptuję, ponieważ to jest zawodnik naprawdę kluczowy i musimy po prostu z nim negocjować przedłużenie kontraktu. Straciłem wątek, nie wiem, o czym mówiłem, chyba o meczu z Piemonte Calcio, coś takiego, tak mi się wydaje. Ale no dobra, czy teraz Donnarumma podziękuje nam za przedłużenie kontraktu? Wracajmy, dobra, on chyba nam cieszy się z przedłużenia kontraktu, to mnie również cieszy, że on jest zadowolony. No i mecz z Piemonte Calcio i w tym meczu zagramy najsilniejszym zespołem. Prawie że najsilniejszym, bo nie będzie mógł zagrać Lucas Paqueta. Tutaj myślę, że zagra sobie... A czemu by nie Bonaventura? Niech i tak będzie. Lucas Paqueta nie może zagrać w tym spotkaniu. To jest głupie, że dostaje kartkę w meczu ligowym, a na mecz pucharowy nie może zagrać. To jest naprawdę coś, czego nie rozumiem w FIFA. Ponieważ w prawdziwym życiu tak nie ma i jeżeli chodzi o Juventus, wygrywamy 2-0. Dobra, okej, więc jestem zadowolony. Jestem jak najbardziej zadowolony z tego, że udało się wygrać. Tylko że właśnie w lidze mamy tylko 4, a i tak zdobędziemy Scudetto, a więc naprawdę bardzo fajnie. Junior chce odejść, ajajajajaj, więc Giuseppe Marino, tylko Giuseppe Marino chce odejść. Giuseppe, tutaj dostajemy dwie wiadomości, dwie te same wiadomości o tym samym juniorze. Więc no, nie możemy sobie pozwolić na stratę tego juniora, ponieważ on akurat jest dosyć dobrym juniorem, dosyć dobrym talentem.
Więc Marino przenieść do drużyny seniorskiej, tym samym ta kadra juniorska się nam uszczupla. 16, 16, wszyscy 16-latkowie, ale to wygląda naprawdę bardzo dobrze, ponieważ ci zawodnicy mogą być naprawdę bardzo ciekawi, jeżeli chodzi o zarobek, ponieważ będziemy mogli naprawdę sporo na nich zarobić. Alberto Lombardi. Lombardiego akurat nie chcę przenosić do zespołu, bo to nie jest aż tak ważny, aż tak dobry piłkarz. Lombardi. Chociaż nie wygląda najgorzej, tylko że ta ocena ogólna, no właśnie, ta ocena ogólna mówi sama za siebie. Będziemy go najprawdopodobniej chcieli wypożyczyć w następnym sezonie. Oj, jeżeli chodzi o skład, wiecie co, i tak już tutaj wywalone. Niech Krzysiu Piątek sobie zagra w tym meczu, chociaż wiecie co, zadamy zagrać dla zawodników, którzy normalnie nie grają, dla takiego rezerwowego zespołu. Ponieważ tutaj mogę położyć rękę, nie powiem na co, ponieważ myślę, że i tak uda nam się wygrać. A jeżeli chodzi o ten skład, to myślę, że i tak jest dosyć silny jak na mecz z Atalantą. Tylko Krzysiu Piątek zagra na napadzie, ponieważ to jest zawodnik, który walczy o koronę Króla Strzelców i mam nadzieję, że uda mu się ją zdobyć. Brakuje mu dwóch bramek. Musiałby strzelić hat-tricka. To jest mało prawdopodobne, ponieważ rzadko hat-tricki strzela. Strzela jedną bramkę, myślę, że to i tak nie jest najgorszy wynik. Wygrywamy i zdobywamy Scudetto w tym sezonie, więc no naprawdę bardzo dobrze, że udaje nam się zdobyć Scudetto. I zaraz zobaczyć, czy na pewno to był ostatni mecz w tym sezonie. Tak mi się wydaje, że to był ostatni, na pewno to był ostatni mecz w tym sezonie. Zdobyliśmy Scudetto, zdobyliśmy Puchar Włoch. Z tych ważniejszych pucharów to nie zdobyliśmy oczywiście tylko Ligi Mistrzów, ale odkładamy ten cel na myślę, że jeszcze za dwa sezony. Przejdźmy sobie jeszcze do centrali składu. Zobaczmy, jeżeli chodzi o statystyki, jak to się prezentuje. Patrzcie, Donnarumma 53 mecze, 27 czystych kont. Theo Hernandez, Ricardo Rodriguez grali porówno. Theo Hernandez troszkę lepiej zagrał i zdecydowanie to była ważna postać w naszym zespole, podobnie Eder Militao. Duarte był takim uzupełnieniem Caldara, również bardzo ważny. Romagnoli, jeden z kluczowych zawodników naszego zespołu. Calabria, szkoda, że aż tak często jest kontuzjowany, bo naprawdę jest ważnym elementem naszego zespołu. Jeżeli chodzi o resztę, no to oczywiście Kessie, 6 bramek, 6 asyst. Bonaventura 4 bramki, 3 asysty, ale ten zawodnik już będzie powoli, naprawdę jego cena spadała na łeb, na szyję. Co ciekawe, Donny van de Beek naprawdę zagrał bardzo dobry sezon, 9 goli, 13 asyst w lidze. Myślę, że tutaj karta Team of the Season w jego przypadku naprawdę byłaby, no w prawdziwym życiu, gdyby miał takie statystyki, to na 100% dostałby kartę Team of the Season i co ciekawe, prawie zaliczył wynik double-double, czyli miał prawie powyżej 10 bramek i 10 asyst w lidze. Niestety zabrakło mu jednej brameczki. A, więc double-double zaliczył Lucas Paqueta, który jest drugim najczęściej występującym zawodnikiem zaraz po Donnarummie.
Andrea Conti to nas nie interesuje. Chiesa tylko 13 meczy, goli, asysta. 129 meczy, 5 goli i 2 asysty. On był w tym pierwszym sezonie takim kluczowym zawodnikiem naszego zespołu. Teraz już nie gra aż tak często. Ale no nie jest to najgorszy wynik. João Felix 45 meczy, 27 goli, 6 asyst. Dobry wynik. Jeżeli chodzi o Krzysia Piątka, no to chyba jeden z naszych najlepszych zawodników w tym sezonie. Strzelił dużo więcej bramek od João Felixa i tylko 2 asysty mniej miał. No i tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o to. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia wkrótce, oczywiście strzałeczka.